Bardzo proszę jeszcze o ciszę. Dzień dobry Państwu. Na podstawie artykułu 20 ust. 3 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym otwieram obrady 44. Nadzwyczajnej Sesji Rady Gminy. Stwierdzam, że na 15 wybranych radnych obecnych jest 15, co stanowi niezbędne kworum do podejmowania prawomocnych uchwał. Obrady są rejestrowane za pomocą urządzeń nagrywających i uczestnicząc w sesji wyrażacie Państwo zgodę na przetwarzanie i upublicznianie swoich danych osobowych. Witam serdecznie wszystkich radnych w imieniu własnym i radnych. Witam naszych gości, panią Magdalenę Wójcik, wójta gminy Mełgiew. Witam panią Annę Dygulską, sekretarza gminy Mełgiew, panią Agnieszkę Kulisz, skarbnika gminy Mełgiew, pracowników Urzędu Gminy biorących udział w sesji oraz osoby oglądające nas za pomocą transmisji w internecie. W związku z tym, że sesja została zwołana na wniosek wójta gminy Mełgiew z dnia 4.11.2022 roku w trybie artykułu 20 ust. 3 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, zarówno projekt porządku obrad, jak i projekty uchwał zostały przekazane radnym przed sesją. Porządek obrad przedstawia się następująco. Punkt pierwszy otwarcie sesji, punkt drugi przedstawienie porządku obrad, punkt trzeci podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej, punkt czwarty podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie uchwały budżetowej na rok 2022, punkt piąty podjęcie uchwały w sprawie powierzenia Gminnemu Przedsiębiorstwu Komunalnemu Mełgiew Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością zadania własnego gminy Mełgiew w zakresie zbiorowego zaopatrzenia w wodę i zbiorowego odprowadzania ścieków. I punkt szósty zakończenie obrad. Czy są jakieś uwagi do tego porządku?
Nie widzę, to proszę o przegłosowanie. Kto jest za przyjęciem proponowanego porządku obrad, proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk za. Kto jest przeciw, proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk przeciw. Kto się wstrzymał, proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk wstrzymuje się.
Czekaj, Darek, może zaraz samo przekręci. Się zawiesi. Poszło.
Wszyscy oddali głos. Głosowało 15 radnych, za 15, przeciw 0, wstrzymujących się 0. Stwierdzam, że porządek obrad został przyjęty. I przechodzimy do punktu trzeciego. Proszę panią Agnieszkę Kulisz, skarbnika gminy, o omówienie projektu uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie wieloletniej prognozy finansowej.
Panie Przewodniczący, Państwo Radni, zaproponowane zmiany w zakresie uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej dotyczą tylko i wyłącznie zmian w zakresie przychodów i wydatków, przepraszam, dochodów i wydatków. Jest to związane z zaproponowaną za chwilę uchwałą w sprawie zmiany uchwały budżetowej i uległ zmianie tylko i wyłącznie załącznik numer 1. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przewodniczącą Komisji Gospodarki Przestrzennej Budżetu Gminy proszę o opinię.
Panie Przewodniczący, Państwo Radni, powyższy projekt uchwały Komisja Gospodarki Przestrzennej Budżetu Gminy zaopiniowała pozytywnie i jednogłośnie.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Nie widzę zgłaszających się. Projekt radni otrzymali przed sesją. Czy są uwagi do treści uchwały? Nie widzę. Proszę o przegłosowanie. Kto jest za przyjęciem uchwały, proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk za. Kto jest przeciw, proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk przeciw. Kto się wstrzymał, proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk wstrzymuje się.
Głosowało 15 radnych, za 15, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu czwartego. Proszę panią Agnieszkę Kulisz o omówienie projektu uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie uchwały budżetowej na rok 2022.
Panie Przewodniczący, Państwo Radni, pozwolę omówić sobie od razu planowane dochody i wydatki, bo jest to ze sobą związane. I tak, otrzymaliśmy decyzję z Lubelskiego Urzędu Wojewódzkiego w rozdziale 853/95. Są to środki pochodzące z Funduszu Pomocy i dotyczą wypłaty dodatku węglowego oraz dodatku dla gospodarstw domowych na podstawie ustawy z 15 września. Czyli są to dodatki dla osób, które mają źródło ogrzewania jako kocioł na pelet, drewno lub gaz w butli wolno stojącej przy budynku, prawda? Oraz w rozdziale 750.11 oraz 750.95 to są takie bieżące zmiany. I również w zakresie wydatków zaproponowałam tutaj w tej uchwale również zmiany związane z tymi decyzjami. Oraz najważniejszą zmianą, dzięki której tutaj się dzisiaj spotykamy, jest to zwiększenie dochodów oraz wydatków związane ze sprzedażą węgla przez gminę Mełgiew na podstawie ustawy z 27 października bieżącego roku o zakupie preferencyjnym paliwa stałego dla gospodarstw domowych. Czyli to, że gmina będzie sprzedawać oraz kupować węgiel na potrzeby naszych mieszkańców. Także zapewniono i po stronie dochodowej, i wydatkowej. Jest to już skonsultowane z Regionalną Izbą Obrachunkową. Także proszę o przyjęcie tych zmian. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przewodniczącą Komisji Gospodarki Przestrzennej i Budżetu Gminy proszę o opinię.
Panie Przewodniczący, powyższy projekt uchwały Komisja Gospodarki Przestrzennej i Budżetu Gminy zaopiniowała pozytywnie i jednogłośnie.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Nie widzę zgłaszających się. Projekt uchwały radni otrzymali przed sesją. Czy są jakieś uwagi do treści uchwały? Nie widzę. Proszę o przegłosowanie. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały, proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk za. Kto jest przeciw, proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk przeciw. Kto się wstrzymał, proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk wstrzymuję się. Głosowało 15 radnych, za 15, przeciw 0, wstrzymujących się 0. Stwierdzam, że uchwała została przez radnych przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu piątego. Proszę panią Annę Dygulską, sekretarza gminy, o omówienie projektu uchwały w sprawie powierzenia gminnemu przedsiębiorstwu komunalnemu Mełgiew Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością zadania własnego gminy Mełgiew w zakresie zbiorowego zaopatrzenia w wodę i zbiorowego odprowadzania ścieków.
Panie Przewodniczący, Państwo Radni. Projekt uchwały Państwo dostaliście w materiałach. Celem uchwały jest powierzenie realizacji zadania własnego gminy Mełgiew wynikającego z ustawy o samorządzie gminnym w zakresie zbiorowego zaopatrzenia w wodę i zbiorowego odprowadzania ścieków Gminnemu Przedsiębiorstwu Komunalnemu Mełgiew Spółka z o.o. Uchwała intencyjna w tej sprawie została podjęta w 2018 roku, jednak z uwagi na obowiązujące przepisy niezbędne jest podjęcie niniejszej uchwały w treści przedstawionej w projekcie. Spółka jako jeden z głównych celów ma prowadzenie działalności związanej w zakresie gospodarki wodnej na rzecz społeczności lokalnej i samorządu terytorialnego. Udziałowcem spółki jest w 100% gmina Mełgiew. Spółka funkcjonuje, została powołana uchwałą z 2012 roku. Akt notarialny został podpisany w 2013. Także spółka już funkcjonuje od dobrych paru lat. W związku z powyższym przygotowany projekt wyczerpuje zasady powierzenia realizacji zadania własnego gminy w zakresie zbiorowego zaopatrzenia w wodę i zbiorowego odprowadzania ścieków. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przewodniczącego Komisji Gospodarowania Mieniem Komunalnym, Inwestycji, Rolnictwa i Ochrony Środowiska proszę o opinię.
Panie Przewodniczący, Pani Wójt, Szanowni Radni, Komisja Gospodarowania Mieniem Komunalnym, Inwestycji, Rolnictwa i Ochrony Środowiska pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Otwieram dyskusję. Proszę pan radny Augustyniak.
Dziękuję, panie przewodniczący. Ja bym prosił panią sekretarz o wyjaśnienie, bo nie rozumiem jednej rzeczy. Chodzi o to, że spółka ma się zajmować gospodarowaniem wodą oraz odprowadzaniem ścieków. Jeżeli się nie mylę, to na naszym terenie nie mamy jeszcze kanalizacji. I czy to jest może wybiegnięcie do przodu, czy to proszę o kilka słów wyjaśnienia. Dziękuję bardzo.
Proszę pani sekretarz.
Obecnie na terenie gminy Mełgiew nie mamy kanalizacji i gminy skanalizowanej, jednakże w część miejscowości, odcinek Franciszkowa, znajduje się w pobliżu kolektor. Wpływają wnioski i zapytania o ewentualne przyłączenia. W związku z powyższym, żeby też nie wracać przyszłościowo i nie podejmować odrębnej uchwały, zadanie własne w tym zakresie jest tak jakby woda i ścieki łączą się, więc zamykamy to w jednej uchwale, żeby w przyszłości móc też korzystać ze środków i jeżeli byłaby taka wola w tym zakresie skanalizowania przynajmniej części gminy, tym bardziej, że przepisy w tym zakresie dążą do tego, żeby Kanalizację zakładać. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych jeszcze chciałby zadać jakieś pytanie? Nie widzę zgłaszających się. Projekt uchwały radni otrzymali przed sesją. Czy są uwagi do treści uchwały? Nie widzę. Proszę o przegłosowanie. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały, proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk za. Kto jest przeciw, proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk przeciw. Kto się wstrzymał, proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk wstrzymuje się. Głosowało 15 radnych, za 15, przeciw 0, wstrzymujących się 0. Stwierdzam, że uchwała została przez radnych przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu szóstego, ostatniego. Porządek obrad wyczerpaliśmy. Czy ktoś chciałby jeszcze zabrać głos? Nie widzę zgłaszających się. Wysoka Rado, drodzy goście, wobec wyczerpania porządku obrad stwierdzam w kwestii formalnej, że przebieg obrad 47. Nadzwyczajnej Sesji Rady Gminy Mełgiew odbył się zgodnie z wymogami i regulaminem. Wszystkim dziękuję za udział i zamykam obrady sesji.